No co ty tak udajesz, że czytasz?
Nie udaję, że czytam, tylko czytam, bo dzieci wyjechały, w końcu mam czas na przeczytanie swojej, swojej ulubionej książki.
No ale tak czytasz i czytasz.
No, tak czytam i czytam.
A nie pamiętasz, jak żeśmy zostawali sami w domu, to żeśmy się zajmowali zupełnie czymś innym niż czytaniem. No i wiesz, w ogóle jakoś tak częściej mnie przytulałeś i dawałeś buzi. Tak w ogóle żeśmy.
Jakoś inne nie narzekają.